20 września starosta kozienicki Krzysztof Wolski i wicestarosta Małgorzata Bebelska wzięli udział w niezwykłym spotkaniu z powstańcami warszawskimi, które odbyło się w placówce socjalizacyjnej Panda w Kozienicach. Zostało ono zorganizowane w ramach współpracy realizowanej przez placówkę z warszawską fundacją Niezawodni. W wyjątkowej lekcji historii, oprócz wychowanków Pandy, dyrektor Zofii Karaś i pracowników placówki, wzięli także udział prezes Fundacji Niezawodni Michał Majewski, wiceprezes Anna Anuczak, wolontariusze opiekujący się powstańcami, przedstawiciele Enea Wytwarzanie, panie z Koła Gospodyń Wiejskich Nowoczesna Gospodyni w Stanisławicach oraz uczniowie pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Stefana Czarnieckiego w Kozienicach.
Ciężko ubrać w słowa to, co wszyscy czujemy. Czujemy się tak zaszczyceni, że możemy Państwa u nas gościć w domu dziecka, w miejscu, gdzie nie każdy chce przyjechać, bo ma różne związane z tym emocje. A Wam bardzo dziękujemy, że dzisiaj jesteście, że chcecie być z nami, że pamiętacie o nas, że chcecie się dzielić swoją historią.
Każdą inicjatywę, którą pani dyrektor podejmuje, staramy się wspierać, staramy się być obecni. Również dzisiaj wierzymy, że to spotkanie przyniesie owocne efekty. Dziękujemy szkole, że zdecydowała się również wesprzeć to spotkanie. Wierzę, że jako emisariusze będą mogli tą wiedzę, którą dzisiaj pozyskają od Państwa, przekazać swoim kolegom i koleżankom, wracając do szkoły. Pani również od historii też postara się to odpowiednio później przekazać. Życzę wszystkim bardzo miłego spotkania, miłej atmosfery. Dziękuję.
Pod kierunkiem nauczycielki historii Małgorzaty Kuśmierczyk-Balcerek młodzież z pierwszego LO przedstawiła montaż słowno-muzyczny nawiązujący do wydarzeń z okresu Powstania Warszawskiego.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj.
Jesteśmy bardzo wzruszeni, że przywitali nas Państwo tutaj bardzo serdecznie, no i tym chórkiem takim, tym młodzieżowym. Dlatego wyrażamy dziewczyny podziękowanie.
Chcesz być kimś w życiu, to się ucz, żeby nie zginąć w tłumie. Nauka to potęgi klucz, ten więcej wart, kto umie.
Wiele emocji i wzruszeń wzbudziła rozmowa z powstańcami, którzy w szczery i dosadny sposób opowiadali o tragicznych wydarzeniach sprzed lat.
Proszę Państwa, okupacja to jest potworna rzecz.
Nic nie wolno. Wszędzie zakazy, nakazy, łapanki, egzekucje. Człowiek nawet swoją osobą nie dysponował, ponieważ były łapanki. Godzina policyjna, na wszystko kartki, a tym wszystkim, co dostawaliśmy, to nie było do jedzenia. To był chleb konsystencji cegły i tak go można było jeść. Na kartki marmolada z buraków albo z marchwi. Poza tym potworna godzina policyjna. Jeśli ktoś nie przestrzegał, nierzadko nie wracał do domu.
Nie zamykajcie się w swoim centrum, w swoim egoizmie, w swojej jakiejś skorupie. Patrzcie na świat. Wokół was jest świat. Świat na was czeka. Uczycie się, zdobywacie wiedzę, ale nie zdobywajcie jej tylko dla siebie. Zdobywajcie jej dla świata. Bądźcie dla świata.
O powstaniu było zaraz mowa po zajęciu Polski przez Niemców. Już wtedy było wiadomo, że będziemy musieli się jakoś temu przeciwstawić. Ale nastąpiła okupacja i to, co tutaj słyszeliście, to jeszcze można sobie uzupełnić obrazami z obecnej Ukrainy. Natomiast ocena jest szalenie trudna, dlatego że ocena wymaga zupełnie innego myślenia o militarnym aspekcie powstania i o tym naszym ludzkim.
Tego dnia powstańcy otrzymali wiele prezentów, podziękowań i słów uznania.
Chcieliśmy Państwu przekazać tą książeczkę. Dziś toczy się proces beatyfikacyjny wobec służebnicy Bożej, bo już taki tytuł ma nadany, Matki Kazimiery Gruszczyńskiej, której zgromadzenie ma również siedzibę w Warszawie na ulicy Wilczej. Kazimiera Gruszczyńska urodziła się w Kozienicach, jest związana z tą ziemią, jest założycielką zgromadzenia i prowadziła działania na rzecz osób chorych, cierpiących, potrzebujących pomocy w okresie, kiedy Polska potrzebowała tej pomocy, w okresie odzyskiwania niepodległości i po odzyskaniu niepodległości do 1927 roku, dopóki żyła. A ponieważ jest również opisana historia Kozienic, ziemi kozienickiej, walk o niepodległość Polski, ale później również przeżyć związanych Z działaniami na rzecz utworzenia tej pięknej Rzeczpospolitej Polskiej, o której wolność Państwo walczyliście w Powstaniu Warszawskim. Dlatego pozwoliliśmy sobie przekazać każdemu z Państwa tą książeczkę, aby przybliżyć naszą wspólną historię.
My, pracownicy i wychowankowie placówki Panda, chcieliśmy Wam bardzo gorąco podziękować. Wspólnie wykonaliśmy takie obrazki dla Was, które możecie sobie w domu postawić i tą piękną czerwoną różę jako wyraz naszej miłości dla Was za to wszystko, co zrobiliście.
Kto tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić, ten święte prawo ma bez dwóch zdań.
Nie zabrakło również upominków dla podopiecznych placówki od powstańców oraz od Fundacji Niezawodni. Na zakończenie niezwykłego spotkania wszyscy zaproszeni zostali do wspólnej fotografii.
Jest takie miejsce, taki kraj.